Książnica Beskidzka, Bielsko-Biała, ulica Juliusza Słowackiego siedemnaście A. W ramach Nocy w Bibliotece przedstawia instruktaż do pracy plastycznej pod tytułem Czapka. Nocą w bibliotece słowo się niesie, czarownica mieszka w lesie. siedemdziesiąt lat razem Bielsko-Biała. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu pochodzących z Funduszu Promocji Kultury. Po odbiór pakietów z gotowymi elementami do wykonania pracy zapraszamy do Książnicy Beskidzkiej podczas Nocy w Bibliotece. Nocą w bibliotece słowo się niesie, czarownica mieszka w lesie. dziewiętnastego czerwca w godzinach od szesnastej do dwudziestej drugiej. Książnica Beskidzka, Bielsko-Biała, ulica Juliusza Słowackiego siedemnaście A. Nocą w bibliotece słowo się niesie, czarownica mieszka w lesie. siedemdziesiąt lat razem Bielsko-Biała. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu pochodzących z Funduszu Promocji Kultury. Istnieje możliwość włączenia napisów. Połóż kartkę przed sobą okrągłą częścią do dołu. Chwyć górne krawędzie i zwiń papier, aby powstał stożek. Sklej stożek wzdłuż krawędzi. Natnij dolną krawędź stożka. Odegnij nacięte brzegi stożka. Wytnij koło z kartki. Wytnij środkowe koło. W ten sposób powstanie rondo czapki. Posmaruj rondo klejem. Nałóż rondo na stożek i przyciśnij do naciętych części czapki, aby się przykleiło. Ozdób czapkę różnymi elementami dekoracyjnymi.
Na filmie bibliotekarka dekoruje czapkę czerwonym pomponikiem, pomarańczowymi oczkami, gwiazdkami w kolorze złotym i niebieskim. Dziękujemy.